I ty, i ty, i ty! Na co się patrzysz?
Źle z tobą, skoro jest tak dobrze, a ty czujesz się nieszczęśliwy. Źle z tobą, jeśli mówią, że jest dobrze, a ty twierdzisz, że wcale nie jest. Źle z tobą.
Zamknij się! Zaraz źle będzie z tobą! Wstydź się!
Wstydź się.
Wstydź się!
Wstydź się. Wstydź się.
Wstydź się! Siedź cicho! Siedź cicho! Właśnie o to chodzi, że ja już nie chcę siedzieć cicho! Nie zamierzam siedzieć cicho! Generalnie też jest to forma trochę teatru alternatywnego.
Mhm.
Nie jest to taki sztampowy, ramowy teatr w stylu Szekspira.
Witajcie w telewizji Idź Pod Prąd. Dziś jesteśmy w Domu Kultury na Czechowie w Lublinie i właśnie trwa piąta edycja Festiwalu Teatru Dorosłych Amatorskich Przegląd jako taki. Ze mną jest Katarzyna Szczepaniak, organizatorka tego przeglądu.
Tak jest. Mhm.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także Olaf Staszak, aktor młodego pokolenia.
Dzień dobry.
Chciałam zapytać Panią, skąd w ogóle idea takiego przeglądu i szczególnie inter- interesuje mnie nazwa Jako Taki. Dlaczego akurat taka nazwa?
E, to znaczy tak, ja już jakiś czas temu wpadłam na pomysł, żeby jeszcze zanim w ogóle powstał festiwal, żeby stworzyć taką przestrzeń w naszym Domu Kultury, ponieważ mamy możliwości, prawda, lokalowe, że tak powiem, w której będą mogli się spotykać ludzie, jak ja to zawsze mówiłam, pozytywnie zakręceni, którzy mimo natłoku obowiązków, mimo codziennych spraw, które wiadomo każdego z nas jakoś tam stopniu przytłaczają, jednak znajdują dla siebie tą przestrzeń, ten czas, żeby, żeby coś zrobić więcej, prawda? No i wchodzą na scenę, prezentują się przed innymi. Powstał jako taki też trochę z inicjatywy byłej pani dyrektor Barbary Kotowskiej, naszego Domu Kultury, która mocno mnie wspierała w tej idei. No i w sumie ona podsunęła mi nazwę, bo my szukałyśmy, pomysły na nazwę były różne. Mi się to spodobało, <laughs> jakoś tak mi się to podpasowało do tego, co chciałam robić. No i tak już zostało. Mamy, mamy taki przegląd. Po to, żeby no, tutaj jest ten przegląd właściwie po to, żeby ludzie dorośli mogli zaprezentować się jedni przed drugimi.
Czym... Mhm.
Oczywiście zapraszamy też publiczność z zewnątrz, żeby mogli porównać jakby, co, co im się udało zrealizować przez miniony rok, prawda, żeby mogli ze sobą się poznawać bliżej. No i też podkręcać nadal w sobie tą pasję, prawda, żeby, żeby to gdzieś tam nie gasło.
Na pewno zaangażowanie się w teatr, sztukę wymaga czasu, dużo energii i skąd motywacja, żeby organizować tego typu przeglądy?
Mhm.
No motywacja stąd, że sama założyłam taki zespół teatralny, nie mając w ogóle doświadczenia i, i jakby w tym kierunku nie wiedząc za bardzo <laughs> no zbyt wiele. E, założyłam ten zespół z kobietami na początku, które przychodziły tutaj w wolnym czasie. E, nazywało się to Spotkania Niebanalne i się spotykałyśmy tutaj, żeby sobie porozmawiać, pobyć razem. Któregoś razu padło hasło, żeby wejść na scenę. No i weszłyśmy na tą scenę i już nie chciało nam się z niej schodzić. Stworzyłam teatr, amatorski teatr osób niebanalnych Aton. Założony został w dwa tysiące bodajże trzynastym roku. Wtedy też odbył się nasz pierwszy, nasz pierwszy pokaz taki przedświąteczny, przedświąteczny show. <laughs> No i to już tak nam się spodobało, że właściwie wciągnęło nas na całego.
Wciągnęło.
No i właściwie będąc na scenie razem z nimi też poczułam, jaka to jest energia.
Czyli jest Pani reżyserem, ale i aktorką, scenarzystką.
Tak. Scenarzystką, <laughs> tak, tak, tak. Bo mój teatr gra autorskie spektakle, czyli, czyli oni podsyłają mi jakieś tam pomysły swoje, ja na podstawie tego piszę scenariusze i to prezentujemy na scenie później, wspólnie.
Mhm. Olaf, Ciebie chciałam zapytać, e, dlaczego w ogóle zdecydowałeś się na teatr? Czy, czy tak jak patrzysz też po swoich znajomych, swoich rówieśnikach, czy to jest taka popularna teraz e, sprawa?
E, <clears throat> moja przygoda zaczęła się w dwa tysiące osiemnastym roku przez e, Okna Teatr. Jest to, e, jest to w tym momencie już fundacja, która zajmuje się właśnie dostarczaniem kultury do, do mniejszych miejscowości. E, wraz z moim debiutanckim spektaklem e, w reżyserii Iwony Koneckiej. E, Droga do, Droga do kosmosu wiedzie przez Gawryłowa. E, była to, była to historia lokalna. E, I tak trochę, i tak trochę szukałem, szukałem pomysłu, jakby na siebie też. I mega mi się to spodobało. Potem zostałem i na kolejne edycję Okna Teatr. W tym momencie również w Lublinie odbywa się spektakl Trzy razy Modrzeska. Premierę będzie miał szesnastego grudnia. Jest to o Krystynie Modrzewskiej, poetce, jak i, jak i doktorce pochodzącej z Lublina. A w Inwencji znalazłem się w sumie tak naprawdę trochę przez przeprowadzkę, ponieważ ja osobiście pochodzę z Krasnego Stawu i, e, i no powiedzieć, szukałem, szukałem grupy po tym.
Mhm. A musisz powiedzieć, że Inwencja to jest też teatr, który prowadzę.
E, tak,
<laughs> Tak,
Mhm.
tak.
teatr młodzieżowy.
O!
Mhm. I, e, i, właśnie, i właśnie dzięki temu e, tak, poznaliśmy się i ja
Poznaliśmy się. <laughs>
Tak się zaczęła współpraca.
<clears throat> tak.
Tak.
I e, generalnie ten monodram miał już powstać nawet trochę wcześniej, ponieważ, ponieważ e, w Krasnymstawie szukałem, szukałem osoby, która mnie też poprowadzi, ale, ale było to, było to powiedzmy, było dużo głosów, ale, ale czy ty dasz radę, ale w sumie to może być trochę mocny temat, coś tam.
Rok temu? Troszkę wcześniej, tak, tak.
Czyli tak jakby dla laików całkiem jest to taka sztuka, w której występuje jeden aktor.
Mhm.
Tak.
Tak.
I dzisiaj będzie to e, tytuł e, Ja
Tak.
Ja diabeł.
diabeł.
Ja diabeł.
Tak.
Mhm.
Ehm, I tutaj właśnie Katarzyna mnie, mnie przygarnęła pod swoje, pod swoje skrzydła i, i pomogła mi po prostu.
I zobaczymy, co z tego wyszło.
Tak.
Czyli dzisiaj jest premiera.
Tak, przedpremiera w zasadzie, bo my jesteśmy, nawet nie zrobiliśmy takiej porządnej, yy, yy, takiej fest próby generalnej, więc no, będzie ciekawe.
Tak, dzisiaj jest premiera. No w zasadzie tak. Tak. Nie. Nie. Nie, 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 nie! To niemożliwe. Znowu? A znowu? Znam każdy zasrany kąt, każdą szczelinę, każde załamanie światła wpadające z zewnątrz. Doskonale wiem, że to nie jest miejsce dla mnie. A więc dlaczego? Co ja tu robię? Do cholery jasnej! Wiem, że tam jesteście. I wiem, że na mnie patrzycie. Tak wy. I ty, i ty, i ty! Na co się patrzysz? Co ja tu robię?
Połóż się i zrelaksuj.
Sam się zrelaksuj.
Jak chcesz. Jeśli chcesz tu zostać, to...
Dobra, dobra. Proszę bardzo. Wygrałeś.
Świetnie. Jak się nazywasz? Jak się czujesz?
Dobrze, źle!
Twój ulubiony kolor.
Czerwony, różowy, pomarańczowy, czarny, biały!
Dosyć! Dokąd zmierzasz?
Do wyjścia!
Stąd?
Dokąd niby?
Czym wyróżnia się ta sztuka Ja diabeł, jakbyście mogli zachęcić też do obejrzenia?
W szczególności wydaje mi się, że wyróżnia się pomysłem, jak i, jak i tematyką, ponieważ wiele osób lubi spektakle lekkie, takie, takie właśnie, jak powiedzieć, w pewnym sensie frywolne, takie, że wychodzisz z niego i zaraz nie zapominasz, a my staramy się, żeby widz tego na pewno długo nie zapomniał. I to mogę obiecać, że będą tak, będzie dużo, bardzo dużo emocji.
Czyli będą emocje.
Jest to spektakl, uważam, bardzo kontaktowy z widzem i trochę przełamujący czwartą ścianę pomiędzy sceną a, a widownią, dzięki czemu też, dzięki temu też będziemy mogli zbudować atmosferę takiego napięcia i, i takiego i wzbudzania wielkich emocji w widzu.
Jak mogę stawać się mądrym i pewnym siebie dorosłym, skoro taki ciężar niosę już, niosę już dziś? Ciężar waszych słów, waszego niezrozumienia, uprzedmiotowienia, braku tolerancji, akceptacji, waszych rozkazów i nakazów. Jak mogę stawać się mądrym i pewnym siebie dorosłym? Jeszcze ta pierdoła przyczepiona do moich nóg. To wewnętrzne. <laughs> Nie dasz rady. Jesteś za mały, za słaby, za głupi.
Ja diabeł brzmi dosyć tak, można powiedzieć, no, e, złowieszczo. E, skąd pomysł w ogóle na, na taką sztukę?
To znaczy Olaf przyszedł z tym pomysłem, opowiedział mi o tą swoją wizję, prawda, co, co on by chciał zrobić, jakby chciał to zagrać.
Tak.
Przez rok zmienił się, zmieniła się mocno koncepcja, bo, bo scenariusz, który napisałam w tamtym roku, okazało się, że jak się spotkaliśmy teraz jakieś dwa miesiące temu, to okazało się, że połowa właściwie jest do zmiany i, i żeśmy zmienili to, dlatego, że pewne problemy stały się nieaktualne.
Tak, bardzo mocno koncepcja. Tak.
Tak, Olaf też jakby chciał podkreślić inne rzeczy i tak stwierdziliśmy, że stworzymy taki monodram, czyli niezależnie od tego, kiedy będzie grany, czy teraz, czy Olaf zagra go za dwa lata, czy za trzy, czy zagra go ktoś inny, tak, no, że on będzie wciąż aktualny i wciąż jakby, jeżeli ktoś tam tylko poczuje, odnajdzie się w tym, to, to będzie jego.
I do kogo przede wszystkim jest skierowane?
Do wszystkich.
E, <clears throat> tak naprawdę wszystkich. W, mi się wydaje, że i młodzi, jak i starsi widzowie będą mogli spojrzeć na niektóre kwestie i będą mogli wziąć to pod jakąś refleksję swoją.
Kim jest główna postać?
Tak naprawdę główna postać jest każdym z nas.
Mhm.
E, fakt, ona ma imię, nazywa się Kacper, ale tak naprawdę <clears throat> jest to postać trochę, e, trochę tak naprawdę grupowa, dzięki czemu każdy z nas mógłby, mógłby znaleźć w nim cząstkę siebie.
Mhm. Tutaj chodzi o, to jest rzecz o tym, jak nakładamy na siebie pewne ramki, tak powiem może.
Tak.
<laughs> I, I każdy z nas to tak naprawdę robi. Czy robimy to w stosunku do samych siebie, czy robimy to w stosunku do innych i stajemy się niewolnikiem jakby tych ograniczeń, które nakładamy na siebie, czy na, czy, czy, czy na innych, jakby więzimy ich, prawda, w swoim wyobrażeniu. I to tak powiedzmy, tak ogólnie można powiedzieć, że to, że to o tym. Dlatego no, można powiedzieć, że o każdym z nas, prawda?
Tak. Takich pewnych szufladek, można powiedzieć.
Tak, no właśnie, tego słowa użyliśmy na początku, jak siedliśmy do tego scenariusza, to była nasza pierwsza wizja właśnie.
Tak.
Teraz trochę wyszliśmy z tej dosłowności, ale jednak jest to ciągle o szufladkowaniu <laughs> poniekąd.
Proszę Państwa, Państwo spojrzą. Dokładnie tak to wygląda. Na samej górze ja. Zdolny, ale leniwy. Na samym dole natomiast beznadzieja. Dno dna. A po samym środku Przeciętność. Ja naprawdę nie mam siły. Po co mam walczyć? Wysilać się. Może faktycznie wystarczy to tylko przetrwać? Przeciętność. Hmm. Przeciętność. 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 Przeciętność.
Chciałam też Was zapytać, jesteście ludźmi aktywnymi, ale teraz jednak jak patrzymy, szczególnie na młode pokolenie, jest to często pokolenie pochylonych głów, czyli ludzi, którzy no większość swojego wolnego czasu spędzają jednak w sieci, pochyleni nad smartfonem.
Mhm.
Jak byście chcieli dotrzeć do, do takiego pokolenia z teatrem, bo to też nie jest łatwa sztuka, żeby ich przyciągnąć, żeby przyszli na dany spektakl.
Mhm.
Czy macie jakiś taki pomysł na dotarcie właśnie do, do młodych?
Znaczy ja myślę, że tak. Ostatnio była taka dyskusja u nas na ten temat, no bo jeszcze na fali pandemii i tego wszystkiego, co nas dotknęło, e, ktoś tam rzucił takie hasło, że w zasadzie teraz przez pandemię nauczyliśmy się, że właściwie wszystko można przenieść do internetu, nie? Całe życie do internetu, e, obcowanie z kulturą także i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale to, co się stało po pandemii, prawda, kiedy ludzie faktycznie wyszli z, z domów, zaczęli znowu korzystać e, z takich analogowych, że tak powiem, form, <laughs> prawda, obcowania ze sztuką, to okazało się, że jednak to jest nam bardzo potrzebne. I myślę, że mimo wszystko, mimo tego, że ta elektronika jest bardzo obecna w naszym życiu, to jednak potrzebujemy żywego kontaktu. Z, aktor potrzebuje żywego kontaktu z widzem, a widz z aktorem.
Tak.
I, i myślę, że trzeba to podkreślać, a na pewno w sam spektakl będziemy podkręcać, znaczy ten monodram będziemy podkręcać cały czas pod kątem takich mm, dodatkowych elementów, które tam się pojawiają.
Generalnie też jest to forma trochę teatru alternatywnego.
Mhm.
Nie jest to taki sztampowy, ramowy teatr w stylu Szekspira, tylko jest to, tylko jest to właśnie forma teatru bardziej alternatywnego, w którym jakby też ja się odnajduję, przez to, że, przez to, że pracowałem na przykład z Izą Gawęcką, która, która w szczególności zajmuje się teatrem
Tam grają.
Teatr alternatywny, czyli co to jest?
alternatywnym. E, czy jest to teatr, który właśnie trochę wychodzi poza ramy,
Mhm.
Mhm.
który, który trochę można powiedzieć, e, mamy tam ile, i elementy łamania czwartej ściany, a też na przykład mamy, mamy wideo, mamy, mamy dźwięk, e, który też bardzo dodaje w tym spektaklu.
Mhm.
E, no i też sam, samo nawet zachowanie na scenie e, trochę wkracza w formę teatru alternatywnego bardziej niż takiego sztampowego, sztampowego teatru. I wydaje mi się, że właśnie przez to, że e, używamy też nowych technologii, jakby nie zamykamy się w bańce świeczek, e, to też trochę jakby daje nam powiedzieć, że ci młodzi, że ci młodzi widzowie i tak, moim zdaniem atrakcyjniejsze.
Będzie to dla nich atrakcyjniejsze. Mhm.
Dodatkowo, no wiadomo, że do promocji używamy powszechnych social mediów, bo to jest jakby, to jest jakby nic, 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 nic odkrywczego, nic nowego. To znaczy każdy teatr to robi, żeby po prostu zdobyć publikę. To jest, to jest coś, uważam, dla mnie bardzo normalnego, że jednak to, to pokolenie tych właśnie pochylonych głów, przez to, że właśnie zagląda w te sociale, też jakby może to odnaleźć. A też osobiście zauważyłem trend, w którym jak, jak, zabra- jak zostało to zabrane, czyli czy sztuka, czy, czy wszystko, co nie mieliśmy zabrane przez pandemię, to, to też jakby, też jakby dostaliśmy bardzo dużo takiego boomu, że wow, to takie to, mam takie wrażenie, że ludzie nie, nie doceniali też trochę tego, że mamy kina, teatry, muzea, a nagle wszystko jest z powrotem i ludzie to znowu odkryli, mam takie wrażenie.
Mhm. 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 Tak.
Że paradoksalnie dla kultury, jakby to nie zabrzmiało, taki, taka chwila przerwy, powiem świeżości, tak, o, to jest uważam takiego właśnie taka chwila przerwy, gdzie, gdzie potem, gdzie potem właśnie ludzie dostali to znowu, jest, jest czymś, czymś uważam potrzebnym.
Powiew świeżości. <laughs>
Chciałam Was jeszcze zapytać, bo wiem, że główna postać sztuki Ja diabeł ma problemy psychiczne i teraz jednak, tak jak mówimy o młodym pokoleniu,
Paradoksalnie. Mhm. Tak.
Mhm.
ta taka większa aktywność też w sieci, takie nie, niebliskie relacje, nie głębokie z ludźmi w realu, no jednak powodują coraz gorszą kondycję psychiczną młodych ludzi. I chciałam Was zapytać, w jaki sposób teatr może być no, takim lekiem na problemy psychiczne, szczególnie młodych?
No to już jest takie pytanie bardziej o y, teatroterapię właściwie, tak? Czyli właściwie poprzez samo pokazywanie historii tego bohatera e, y, dajemy taką jakby możliwość zidentyfikowania się z kimś, kto przeżywa powiedzmy podobne e, rozterki jak my. No my nie dajemy tam łatwego rozwiązania, <laughs> prawda?
No tak.
Właściwie to ono jest takie niedookreślone, bo, bo różne były pomysły na zakończenie.
Mhm.
Nie wiem, może nawet się jeszcze to zakończenie zmieni. Ale po, po, poniekąd człowiek sam mający podobne problemy, zresztą robiliśmy już coś takiego, pokazywaliśmy to inwencji naszej, mojej, mojemu teatrowi młodzieżowemu i potem rozmawialiśmy z nimi na temat tego, co widzieli.
Mhm.
To właśnie powiedzieli o tym, że, że można się identyfikować z bohaterem i daje to taką świadomość, że nie jesteś sam, nie? Że jakby masz, są inni, którzy mają takie same problemy jak ty i, i, i nawet to już jakby jest tak, daje, daje taki jakby, jest taki pierwszy, pierwszy kroczek, nie wiem, do dialogu, nie wiem, czy z samym sobą, czy, czy właśnie chociażby z tym aktorem po występie, tak? Czy, czy jakby wykorzystanie tego materiału do pracy nad sobą, nie wiem, no. Ja bym tutaj w ten sposób na to patrzyła, no. Nie, nie ma tutaj łatwego lekarstwa.
Nie, na pewno, ale też wydaje mi się, że jest to też taka trochę forma, e, może nie tyle co pomocy, co po prostu pokazania i naświetlenia problemu, bo na przykład szkoły tego nie robią. Nie okłamujmy się, e, czy, czy pedagodzy, czy psycholo-, psycholodzy w szkole, dodatkowo, dodatkowo generalnie, no, czy, czy, psy-, czy psychoterapia, czy psychologia w Polsce no jest w ciężkim stanie i, i też tak.
Oddziały psychiatryczne dziecięce są przepełnione, także jest to, jest to taki problem, który dotyczy
Dokładnie.
Tak jest.
Mhm.
nas wszystkich, a faktycznie, tak jak mówisz, no, psycholog, pedagog szkolny jest to e, jakiś tam tylko wycinek rzeczywistości i może rzeczywiście taki teatr też, e, też jest przede wszystkim okazją dla młodych ludzi, żeby wyjść, wyjść z domu, żeby też się przełamać,
Mhm.
Mhm.
e, bo kiedy się rozmawia z aktorami, to oni sami mówią, że takie występowanie, przełamywanie barier, występowanie publiczne jest no, bardzo silną terapią.
Tak, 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 tak.
Tak, to prawda.
Jeśli osoby będą zainteresowane e, dalszym kontaktem czy dołączeniem do Was, to w jaki sposób można się kontaktować?
Jeszcze będę pewnie. Mhm. Znaczy, ja mam na Facebooku, założyłam już właściwie chyba wszystkie możliwe grupy, <laughs> jeśli chodzi o moje zespoły teatralne, czyli Teatr Młodzieżowy Inwencja. Jest taka strona na Facebooku, gdzie można się przez tą stronę z nami skontaktować. Teatr, Amatorski Teatr Osób Niebanalnych, czyli Aton, także tam jest, jest przegląd jako taki.
E, więc jeżeli każda forma kontaktu ze mną, to jest tak samo jakby, <laughs> no, to wszystko jest w jednym.
Tak.
No i dzisiaj mój teatr dorosły też będzie występował, także, e, także też będzie okazja, Olaf zobaczy z kolei, co my robimy.
Tak. Jako osoba, która uczestniczyła przez rok w Inwencji, że bardzo ciepło to wspominam i naprawdę tutaj jest taka bardzo rodzinna atmosfera i w wielu teatrach jest właśnie z tym problem, że e, czy jest mobbing, czy jest wykorzystywanie. Tutaj tego nie ma, to jest naprawdę bezpieczna przestrzeń, gdzie można powiedzieć wszystko. I tak dosłownie własnego doświadczenia wiem, że można powiedzieć wszystko i ludzie to zrozumieją i zaakceptują.
Tak jest.
To świetna reklama, bardzo dziękuję.
Mhm.
Dziękuję również.
Powodzenia dzisiaj.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Dziękuję ślicznie. Ale wiecie to stop, stop, stop. Słuchajcie, wszyscy stop. Nie klaszczemy mi, bo tak, bo tak naprawdę nie zagrałbym tego dzięki, prawda, nie, pani Katarzynie Szczepaniak, z którą, którą naprawdę spędziłem wiele godzin pracując nad tym, ale naprawdę oklaski należą w szczególności jej.
Już idę, już idę. Dobra, to idę na scenę. To jest początek, tak? Owocnej bardzo naszej pracy i myślę, że jak na pierwszy raz, Olaf, to naprawdę dobrze.
Tak.
No dobrze, jeszcze ktoś?
Ja chciałam powiedzieć, że teraz mam sześćdziesiąt lat i, i dzięki ci, że przypomniałeś mi, jak miałam osiemnaście czy tam siedemnaście, bo też, też się podobnie czułam i, i nienawidziłam, najbardziej nienawidziłam tego, co przeciętne. <laughs> Dzięki.